Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale YouFire jeden i witam was w nowej serii z gry Brawl Stars, o której już mówiłem na serwerze na Discordzie. Więc bardzo zachęcam do oglądania. Jest to odcinek pierwszy z serii Brawl Stars. Mam nadzieję, że seria się wam spodoba i będziecie ją i ciepło ją przyje, przyjmiecie. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba i ciepło ją przyjmiecie. No i co jeszcze? I oczywiście jak wam się odcinek i seria spodobają, to możecie zostawić wtedy łapeczkę w górę pod tym filmem. Możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem oraz pamiętajcie o subskrypcji, kto nie subskrybuje, żeby dołączył do nas na bieżąco. I oczywiście kliknijcie dzwoneczek. No. Więc właśnie rozpoczęliśmy nową serię z gry Brawl Stars. Jak widzicie. Dobra. Seria na ten pomysł w ogóle wpadła, yy, zaproponował mi ją yy, ten yy, kolega Kuba, którego serdecznie pozdrawiam. No, którego serdecznie pozdrawiam i właśnie on mi zaproponował tą serię, no i pomyślałem w sumie, że można w sumie jednak nagrać tą serię, bo by było całkiem spoko zrobić z tego taką fajną serię. Jestem ciekaw, ile seria przetrwa odcinków, ale mam nadzieję, że jak najwięcej będę chciał, żeby jak najwięcej wyszło z tej serii odcinków, naprawdę, bo uważam, że warto. No. Więc tak jak słyszycie i tak jak widzicie, powstaje właśnie seria z Brawl Stars. No. I co jeszcze? Pamiętajcie oczywiście o zajrzeniu w opis, bo w opisie e, są różne linki, na przykład właśnie link do serwera na Discordzie, e, z czego warto ten e, zajrzeć na serwer na Discordzie, bo tam mm, macie e, te, macie mm, informacje na temat, e, na bieżąco, co się dzieje na kanale i w ogóle, więc naprawdę warto, uważam. Czekajcie, przejrzę aktualności, bo jestem ciekaw, czy coś nowego. Dobra. Nie ma czasu, rozpoczynamy gierkę. No. Oczywiście myślę, że odcinki z serii Brawl Stars nie będą zbyt długie, bo jakoś długich też nie zamierzam robić, ale myślę, że będą bardzo fajne. Mam taką nadzieję przynajmniej, że wam się spodoba taka seria z Brawl Stars. No. Dobra, musimy ich zaraz rozpierniczyć.
Dobra, wypuszczę miśka i... I lecę. Mm, no. O kurczę. Dobra, tam jeden się wyłania. O kurczę, dziewczyna kurde się wyłania. Która jest całkiem potężna, powiem wam. Ta z tą spluwą. Poczekajcie, może ją z zaskoczenia. O kurde, następna. Dobra, jedną już dobiliśmy. O kurde, mam siedem diaksów. Muszę ich strzec, powiem wam. Nie no, ale też kogoś musimy zlać przecież. O M G. Jak mnie wywaliło. Kurde, dobra, straciliśmy dwa diaksy. Zawsze jakby co jesteśmy drużyną e, niebieską, czerwoni to nasi przeciwnicy. Więc bardzo ciekawie. No jak ona mnie tak szybko dobiła? A nie, ona mnie jeszcze nie dobiła. Kurde, nie, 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 nie. Dobra, już przegraliśmy, słuchajcie. Nie ma sensu zdobywać więcej diaksów. No właśnie. Niestety mamy porażkę. Na początku mieliśmy zwycięstwo, ale teraz jest niestety porażka. Tak jak widzimy sami. Mhm. No. Czy coś jeszcze powiedzieć? No nie wiem w sumie. Odcinek trwa dopiero niecałe pięć minut, więc na razie spoko. O dobra. Odbierzemy prezencik, zobaczymy co mamy. No. Dobra, monety zdobyliśmy i punkt mocy do Shelly. Spox, czyli do Shelly zdobyliśmy punkty mocy i do Nita. No to fajnie bardzo uważam. No ciekawie. Hmm. Wow, mam sto osiemnaście pucharków, nieźle. A ja szczerze wam się też przyznam, ja serię rozpoczynam dopiero od takiego jakby, nie, po, nie aż tak początku, ale już trochę tą grę prze, e, grałem, dlatego żeby się z jakoś z nią zapoznać. Do tego grałem w tą grę, żeby się bardziej z nią jakoś zapoznać. E, no, więc tak jak słyszycie, poczekajcie, robimy małe cięcie. Dobra, już powróciłem, słuchajcie. Po krótkim cięciu. Już jestem, jestem na kanale. Było małe cięcie, ale już jestem. Co się stało? O nie, poczekajcie, robimy znowu cięcie, bo... Dobra, e, jestem. Już jestem, jestem, jestem. E, mieliśmy dwa cięcia e, i teraz było to jedno cięcie, ale dlatego, że mi reklama wyskoczyła i to cięcie musiało być. No. Mhm.
Dobra. No, tak jak mówiłem, jakby grę, y, serię rozpoczynam nie tak od początku całej gry, bo musiałem się właśnie, tak jak wam mówiłem, zapoznać trochę z tą grą, więc no trochę to trwało, ale myślę, że było warto zapoznać się z tą grą. No. O kurde, nie mam żadnych naboi. Ej, czy oni naprawdę wygrywają? A my mamy tylko jeden ten? Diament? Noż... Noż tak nie może być, panowie. O dobra, przebijamy ich jednym diaksem. Dobra, o dobra, wygrywamy. Znaczy nie, na razie jest odliczanie, poczekajcie, jeszcze nie wygrywamy. Na razie jest odliczanie, ale zaraz może, jeśli się uda, to może nawet i wygramy. O dobra, jest odliczanie, pięć sekund i zaraz można to wygrać łatwo. No, koniec rozgrywki. Przechytrzyliśmy ich o szesnaście diamentów. Wiecie co, szczerze wam powiem? Grałem w tą grę, jeszcze nigdy nie zostałem tutaj gwiazdą. Co jest bardzo słabe trochę, że nie zostałem gwiazdą, ale staram się jak najlepiej, żeby tą gwiazdą zostać. I mam nadzieję, że kiedyś tą gwiazdą w tej grze zostanę. Nadal mamy sto dwadzieścia cztery pucharki, no spoko. Te pucharki jakby pokazują jacy, no, jacy jesteśmy dobrzy chyba. Nie, poczekajcie, nie. Pucharki to tak jakby, no, nasz, nie, nie, yy, nie nasz level, bo level to jest gdzie indziej, a ja mam piąty level. Poczekajcie, co to są te pucharki? Mm, muszę sobie przypomnieć, powiem wam szczerze. Też jakby co, ten mój misiek nie ma dalekiego zasięgu, więc no muszę uważać, jak strzelam do kogoś. Dobra, poczekajcie, idę się trochę uleczyć, yy, bo mam mało żyćka. Dobra, tutaj się uleczę i wskrzeszę miśka. To są takie mega moje miśki, które ja jakby tworzę. I to jest bardzo fajne, uważam. A gwiazdą można zostać przez to, ile zabiłeś. Jeśli zabiłeś dużą sumę wrogów, no to zostajesz gwiazdą gry jakby. No i to jest fajne też. Ale jeśli oni na przykład zabijają większą sumę, no to oni zostają wtedy gwiazdą. No. Dobra, to jedna kobieta zginęła.
Kurde. Dobra, pociski. O dobra, czerwoni mają odliczanie. No, więc jeszcze nigdy w ogóle nie zostałem gwiazdą. Co jest słabe. Znaczy nie to, że słabe, że y, gwiazda jest słaba, bo zostanie gwiazdą jest całkiem spoko według mnie. Tylko słabe jest to, że właśnie nigdy tą gwiazdą nie zostałem. No. Widzicie. Nawet teraz nie jestem gwiazdą. A tak jak tutaj widzicie, tutaj gdzie są te expa, te gwiazdki, to dużo gwia- ta piątka w gwiazdce to jest właśnie mój level. Znaczy mówię oczywiście dla tych niedoświadczonych w te, w, w Brawl Starsa, bo są oczywiście, mogą, znaczy mogą być, nie mówię, że na pewno są, że na sto procent, tylko e, może tak się zdarzyć, że na przykład mogą być jacyś gracze, którzy zaczynają dopiero w Brawl Starsa, więc mówię na razie czego, żeby wiedzieli. Na przykład jak ktoś zaczyna, no to może nie wiedzieć czegoś, no to na razie czego, dla tych doświadczonych to pewnie, że wiedzą i oczywiście, tylko mówię, jakby ktoś nie wiedział, tak na razie czego. No wiecie, czasem można nie wiedzieć czegoś, normalka przecież. No, normalka, no. No kurde, no. Nie wszystko trzeba wiedzieć, przecież e, nie, e, nie, nikt nie jest tutaj, nikt nie jest kujonem przecież, żeby wszystko od razu wiedzieć, co nie? No. A czy z tego, co w ogóle, e, szczerze wam powiem, mówi się, że kujon to osoba, która dużo się uczy, uczy i nie może nauczyć, co nie? Według mnie kujon to jest taka osoba, która... Ja tutaj wam teraz o kujonach pieprzę. Do, e, znaczy mówię, sorki, mówię. Dobra, i tak, dobra, wiecie co powiem, może o tych kujonach już dokończę. E, no, a e, mówią tak niektórzy, że kujon to jest osoba, znaczy ja tak myślę, że kujon to osoba, która się uczy i ma same dobre oceny. Chociaż właśnie nie wiem właśnie, które, z, które zdanie, które jakby jest prawdziwe, czy to moje stwierdzenie, czy to, czy to takie stwierdzenie, co większość ludzi mówi. Znaczy, mi ciężko to ocenić, powiem wam też, szczerze. Dobra, wypuszczam miśka. O, idzie już jeden gość, tak, dobra. U nie, Kubita idzie, Kubita! I właśnie ten, zginęliśmy przed chwilą. Poczekajcie. Sorki, że ciągle patrzę na timer, ale wiecie, jak to ja. No, więc niezła rozruba przy okazji się tutaj dzieje, z tego co widzimy.
Ale rozruba. Mutagate. No. Nie no, naprawdę zostać gwiazdą to jest naprawdę niezły wyczyn. O, mam rangę siódmą. No też tutaj nam się pokazują rangi, to jest spoko. No. Że ciągle mi cały czas się pokazuje oceny Brawl Starsa. Na razie nie mogę ocenić, bo na razie nagrywam, ale później ocenię. Dobra, mam sto trzydzieści sześć pucharków. O dobra. Zdobyliśmy dwanaście pucharków nowych. Nieźle. Mm, dobra. Myślę, że to będzie nasza taka ostatnia rundka. Poczekajcie, robimy małe cięcie, bo reklama. Dobra, jestem. Reklama jednak się przewinęła, powiem wam, co mnie bardzo zdziwiło. Ale jestem, jestem. Mm, no. Kurde. Mm, zniszczył mnie. E, no, myślę, że to nasza taka ostatnia rundka i pamiętajcie, że to dopiero odcinek pierwszy z tej serii. I myślę, że seria naprawdę be-, prze-, przewidza jakoś dużo odcinków, myślę. Że postaram się jak najwięcej odcinków z tej serii zrobić, bo jednak uważam, że warto, e, zrobić serię z Brawl Stars, którą właśnie mi kolega polecił. Mm, którego właśnie serdecznie pozdrawiam. Kurde, mój miśku, niech wygra. Niech mój misiek ten wygra. U nie, czerwoni mają odliczanie, słuchajcie. Noż co za. Dobra, przegraliśmy. Czerwoni przezwyciężyli jakimś cudem. Mhm. Dobra. Wiecie co, ile trwa ten odcinek? A dobra, dajemy jeszcze jedną rundę, słuchajcie. Ostatnia jeszcze runda i, yy, i no i będziemy kończyć powoli odcinek. Wiecie co? No. Tak z, nie, tak z niecałe jakieś dwadzieścia minut. Myślę, że to bardzo dobry czas, nawet jak na takie odcinki z tej serii.
Pomysł na serię stał się dopiero wczoraj, e, zaplanowany był wczoraj, a już dzisiaj nagrywam właśnie dla was odcinek, jak, tak jak widzicie. Więc całkiem fajnie. No. Myślę, że nazwę to początki, część pierwsza, jakoś tak. No nie wiem, w sumie... Nie no, nazwę to część pierwszą, no bo w sumie na razie to są jakby ten, e, początki serii, więc myślę, że jakoś nad nazwą nie będę rozkminiał specjalnie też. Więc wiecie, no. Mm, no więc właśnie. Nad nazwą, nad nazwą jakoś specjalnie nie będę rozkminiał. Hmm. Dobra, miśku, miśka wypuszczam na wolność. Hmm. O nie, oni zaraz będą mieli odliczanie. Słuchajcie. No i czerwoni mają odliczanie, super. Od trzynastej sekundy. No. No kurde. Znowu mają odliczanie. Dobra, wypuszczam miśka, może to coś pomoże. Ale to jest rozruba, powiem wam. To taka normalnie, że to szok. No i przegraliśmy. No niestety. No. Hmm. O nie, straci... Ej, słuchajcie, straciłem cztery, dwa pucharki. No dwa. E, słuchajcie, myślę, że na spokojnie możemy sobie już zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba, bo to dopiero pierwszy odcinek, pamiętajcie. I będą wpadać jeszcze cały czas odcinki. E, normalnie. I to dopiero pierwszy odcinek z serii Brawl Stars. E, z czego bardzo zachęcam, na, żebyście wbijali na mój kanał, przeglądali różne filmy. E, bardzo polecam oglądać e, mój kanał, moje filmy i w ogóle. Bardzo polecam. Mhm, mm, no. Pamiętajcie też o łapeczkach w górę, bo to naprawdę motywuje. Wiem, że się zawsze upominam pod każdym filmem, no ale wiecie, co, jak to z YouTube'em. E, no i oczywiście kto nie subskrybuje, jak chce, jak chcecie oczywiście, ja was do niczego nie zmuszam, ale jak chcecie, to możecie zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z materiałami i wtedy kliknijcie dzwoneczek, że to wtedy pamiętajcie, jak klikniecie dzwoneczek, to dostaniecie takie powiadomienie, że o, YouFire One wrzucił nowy film. No to cześć, trzymajcie się, do usłyszenia i życzę udanego poniedziałku, no. To pa.